Dzień dobry, witam na moim kanale. Ja jestem Wigo.
Są te rajstopy pańskiej
Zawsze warto marzyć, pamiętajcie. I dzisiaj Państwu zaprezentuję Lego Art zestaw trzy dwanaście siedemnaście ko kolekcja zwierząt tygrys.
Biegła za Tak się
Tak wygląda pudełko. Ma siedemset czterdzieści cztery elementy i jest od osiemnastego roku życia. Tak wygląda z przodu, tak z tyłu. Można go postawić albo powiesić.
Patrz, nawet tapeta taka sama jak u nas, nie?
No bo
I meble.
Tutaj też jest instrukcja.
ten czas wprowadzili takie całe zestawy mieszkaniowe, komplet mebli, dekoracja garnki, takie w sam.
Tak wygląda.
Nieźle się ktoś się obłowił.
Tak.
Oczywiście w latach sukcesji.
No, a samo nasze osiedle to mieszka, to niech pan sobie obliczy, to toczka w toczkę.
I teraz przejdziemy do zestawu. Tak wygląda. Ma taką podstawkę.
Wynika z tego,
Uszy są ruchome.
wzywa się nas do fałszywych alarmów, a potem zachodzi problem, kto ma płacić.
Kwiaty też, ale tego nie będziemy ruszać. Ale tak wygląda. Można go powiesić lub postawić.
No to pokaż mi wreszcie swoje niespodziankę.
Co?
Jeżeli ten film Państwu się spodobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał.
Nastawiałem takich pudeł po tych.
Zapraszam do komentarzy, do zostawienia dzwoneczka.
No co ty nie